Siema, witam was bardzo serdecznie. Siema, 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 siema. Pierwsza wiadomość, jaka już, ja się już tak kurwa śmiałam. Jak Kubę napisał, Yuki co dostała bana na siedem siedem i wróciła do streamowania. Ja coś czułam, że tak będzie, że jak polecę na dłużej niż, słuchajcie, tydzień na bana, to po prostu nie będę wiedziała, co zrobić ze swoim życiem. Ale jeszcze nie wiem, czy wróciłam do streamowania, po prostu tak dzisiaj spontanicznie znowu się odpaliłam, także witam was bardzo serdecznie. Szukacie w ogóle W L onki jakiejś właśnie, bo pisałeś coś. Szukamy, ale nie wiem, co z tego wyjdzie. No czaję. Ogólnie problem jest taki, że nawet jakby jak będzie powrót po banach, to... Bo ogólnie nie wiecie widzowie, ale mam bana na siedem siedem. <laughs> Ale nie będę wam opowiadała za co, jak do tego doszło i w ogóle okropna sytuacja, w ogóle za niewinność. <laughs> Żartuję, żartuję, należyty, ale dobra, never mind. Tak czy siak to, no mam bana i chodzi o to, że nawet jak wrócę po tym banie, to będzie, to karą jeszcze dodatkowo jest to, że będziemy mieć siana w chuj na minusie i nie wiem, czy się opłaca wracać na siedem siedem na jakby mając na przykład, nie wiem, minus dziesięć milionów na koncie, bo tego się w życiu nie odrobi. No ale nie wiem, nie wiem, co to będzie, zobaczymy. Także myślę nad serwerem, <laughs> ale zobaczymy, zobaczymy. Może po prostu zrobimy sobie przerwę od roleplayu i zaczniemy żyć realnym życiem, co jest najgorszą możliwą wersją ze wszystkich w ogóle, kurwa, czyli życie realne. Bo jak ja mam siedzieć na tym banie trzydzieści dni, to mi się nie chce, a potem jeszcze minus dwadzieścia baniek na koncie, no właśnie. Także no, no, mieć tyle siana na minusie to lekka kappa. Zawsze jest za niewinność. No, po prostu ja nie chcę się przyznawać do bana za taką głupotę, co zrobiliśmy. Ale tyle ludzi poleciało, że tak szczerze to nawet nie jest mi wstyd w ogóle za tego bana. Bo dojebać R P jest jeszcze Roblox. O, Roblox lubię, lubię. <laughs> I mo wskoczyć na inny serwer i wrócić dopiero na cztery zero, to jest plan. Ja w ogóle na trzy zero siedem siedem to ja wbiłam dosyć i tak późno strasznie, bo ja pamiętam, jak Mela zachęcała mnie chyba z pół roku, żebym wbiła na siedem siedem, w ogóle zachęcała całą naszą ekipę, żebyśmy wbili na siedem siedem i nie mogliśmy się jakoś przekonać, bo graliśmy wtedy na Koko Once, aż w końcu się przekonaliśmy, jak już Koko w ogóle chuj z tym było wszystko i późno przyszliśmy na siedem siedem. Jak już wszyscy wszystko mieli po, po, po milionach i wszyscy, każdy miał firmę, to jest takie chujowe. Fajnie jest zacząć na serwerze jakimś właśnie roleplay od zera, żeby tak wiecie, tak wszyscy są w cudzysłowie równi, to jest fajne. A to wy wykorzystaliście jakiś błąd serwera. Nie błąd serwera, <laughs> tylko błąd skryptu. Ja będę to podtrzymywać i nie do końca wykorzystaliśmy, tylko <laughs> złapaliśmy okazję, że tak to ujmę i no nie da się tego ładnie wytłumaczyć, no. No i nie będę tego tłumaczyć, bo w ogóle to przypał, kurwa.
W ogóle. I administracja stwierdziła, że nas pobanują, bo byliśmy coś, co ich zdaniem było grindowaniem siana i błędem w ekonomii. Nie do końca błędem ekonomii. Chodzi o to, że my rozjęliśmy ekonomię bardzo dużą grupą. I kurwa, no, z jednej strony trochę nam się należało, ale z drugiej strony kara jest bardzo surowa. Bardzo surowa, bo no, minus na, na koncie to jest w chuj do dupy, ale dobra. Jak się kantuje, to się banuje. Hehehe, twoja stara kurwa, hehehe. To nie było kantowanie, tylko to było złapanie okazji. Jeszcze raz to powiem. Wiecie, co ja miałam ostatnio do zapłaty? Taka ciekawostka, co mi humor tak zjebało, tak potężnie mi to rozjebało humor. Ogólnie wy, jakieś wyrównanie za dwa tysiące dwudziesty czwarty ZUS mi przyszedł, słuchajcie. Księgowa mi wysłała maila, ZUS wyrównanie. Ja to jeszcze raz podkreślę. I ona mi napisała do zapłaty dwanaście tysięcy. Ja mówię takie... Kurwa, ZUS wyrównanie dwanaście tysięcy? Ja mówię, ile? Co kurwa? Wchodzę, loguję się na ZUS, sprawdzam, czy tam faktycznie jest coś do zapłaty. Mówię, kurwa, kurwa, bo ja rozumiem coś, kurwa. Dawid miał też do zapłaty, ale Dawid miał chyba, Dawid miał siedem koła albo Dawid miał siedem koła do wyrównania, nie? Coś takiego było. Wszystkim przychodziły, kurwa, tam mój, nie wiem, mój ojczym miał chyba trzy koła, cztery, Dawid miał siedem, ja miałam dwanaście tysięcy. Ja kurwa przedwczoraj wysłałam dwanaście tysięcy przelewu do ZUS, nie? Ja myślałam, że kurwa się zesram. Ja cały czas jedyne o czym myślę, słuchajcie, to tylko gdzie ja bym mogła pojechać i na co bym mogła wydać te przepiękne pieniądze po prostu. Tak o, tak sobie myślę. I wiecie co? I, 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 i bardzo się tym przejmowałam na początku, bo mi szkoda było w chuj. I jak sobie tak myślę o tym, jaki piękny dzień mamy, <laughs> to mam to w chuj te pieniądze i nie przejmuję się już tak tym. I myślę sobie, ja zdrowa jestem, fajnie jest, wiecie, fajnie wy jesteście, fajnie, że jesteście, dzięki, że jesteście, super jest, kurwa. Dzisiaj zjadam takie dobre śniadanie, a wy się przejmujecie jakimiś gównami, bo pały dostaliście pewnie. Nie przejmujcie się, skarbeczki. A jak macie większe problemy, to pamiętajcie, że po każdej burzy wychodzi słońce. <laughs> Da- dawaj rekord pompeczek. A ja się dzisiaj czuję na takie trzy pompeczki, nie dwie, słuchajcie. Dzisiaj, dzisiaj się czuję się dzisiaj na sportowo, no. Pamiętaj, pieniądze można zajebać, przejebać, wyjebać, można się nimi podetrzeć, ale są rzeczy i wartości, których nie kupisz. Dokładnie tak. To jest bardzo ważne, co napisałeś. Pieniądze są ważne i wpływają też na naszą psychikę i to mocno, ale czasami jak za bardzo się przejmujecie, że tych pieniędzy na przykład nie ma, to potrafi rozjebać wasz każdy dzień przez bardzo długi okres, więc nie możecie dawać sobą tak, wiecie, manipulować tym, tym pieniądzem, bo to jest mega chujowe. Pamiętam, że miałam taki mega okres bardzo chujowy z hajsem i ja chodziłam cały czas wkurwiona, smutna, zestresowana, rozjebana po prostu, nie? Nawet moja mama mi tak zwróciła uwagę i mówi, Boże dziecko, ja p***le, jesteś taka młoda, życie sobie skracasz tym stresem. To jest Jak o tym pomyślę, teraz to mi się żygać chce, jak myślę o pieniądzach. Jak zapuścić takie piękne włosy? Ej, a właśnie wiesz, że jak skracałam jeszcze ile? Rok temu byłam u fryzjera, tak skracałam dotąd. Ej, mi strasznie szybko te włosy urosły, tak szczerze ci powiem, naprawdę. Ja zauważyłam, że to głupio w ogóle zabrzmi, bo tak nie powinno być, ale im więcej spinam, ja prawie w ogóle nie chodzę w rozpuszczonych. Ostatnio teraz zaczęłam, bo mi właśnie tak urosły włosy. A wcześniej miałam taką nijaką długość i w ogóle nie chciałam chodzić w rozpuszczonych włosach. I ja im więcej spinałam, tym szybciej mi te włosy rosły. Autentycznie spinałam cały czas włosy i mi rosły szybciej. Nie wiem, nie wiem jak to działa. Ja nic nie robię, po prostu żadnych wcierek nie używam, bo mi się nie chce i jedyne co robię to tylko takiego dbania o siebie, co mi się chce z pielęgnacji, to jakieś masaże ciała, ale nigdy mi się nie chce zajmować tymi zasranymi włosami. Ja dzisiaj je tylko wysuszyłam i nic mi się nie chciało z nimi robić. dwanaście tysięcy sporo i tak wczoraj wróciłem z Korei, to dałem może z dziewięć. No naprawdę, że mi się trafiło taka kwota, dwanaście tysięcy kurwa do jebanego zusu i to, jak zapytałam się księgowej dokładnie dlaczego tyle pieniędzy, to odpowiedziała mi, że to jest dlatego, że miałam w dwa tysiące dwudziestym czwartym po prostu duży, nagły przyrost yy, coś tam, coś tam, no z tym hajsem. Jak ja słyszę cały czas, że, znaczy no Dawid też dostał w sumie siedem prawie koła, no to to jest sporo. Oczywiście, że tak, no ale na przykład jak, jak yy, od mojej rodziny kogoś pytałam, to było po dwa tysiące, trzy tysiące korekty, cztery tysiące najwięcej. A kurwa, ja dwanaście koła? Nie no, mega kurwa pojebana akcja. Dobra, bo ja za dużo klnę. Zwracajcie mi uwagę, jak przeklnę. Nie lubię tak klnąć, strasznie dużo klnę. Potem moja mamusia wbija na streama i mówi, że patologia. A ja mówię, no naprawdę patologia.
Pozdro babciu X D.
To mnie nie bawi w ogóle, bo ostatnio słyszę cały czas, że jestem jakimś boomerem w ogóle i babcią. Ja chcę powiedzieć, że jestem mega sexy i denerwuje mnie to, jak tak mówicie do mnie. Czy babcia nie może być sexy? No ja ogólnie mało seksownych babci spotkałam w życiu. Nie licząc mojej, to żadnej. Mam dwadzieścia dwa, też jestem babcią. Babcie trzymają się razem. To jest straszne, że po dwudziestce już jesteś w stanie nazywać się babcią. Nie uważacie, że to jest patologia? To jak mam trzydzieści trzy, to jestem emerytem i jedna noga w piachu. Nie, ja uważam w ogóle, że po czterdziestce zaczyna się życie. Ja jak już będę miała dziecko i ono będzie chodzić do szkoły, to ja zaczynam moje życie. Ja zaczynam wtedy podróżować, wyjazdy. Po prostu jest tak, że jak już jesteś pomiędzy dwudziestką a trzydziestką, to jest taki wiek, gdzie wiecie co? Gdzie zastanawiasz się, czy jesteś takim jeszcze w środku nastolatkiem, czy już właśnie jesteś takim w chuj starym dorosłym. To jest taki pomiędzy. To jest o, tak, tak jak wam powiedziałam, że byłam u fryzjera i miałam taką nijaką długość włosa, to to jest taki nijaki wiek. To jest taki wiek chuj wie jaki, taki nijaki właśnie, no. I dopiero jak, jak macie czterdziestkę, to się kurwa jazda zaczyna. Jazda bez trzymanki. Tak samo jak macie od czternastego do osiemnastego roku życia, jazda z grubej rury, nawet do dziewiętnastego. Jazda po całości, ale jak zaczyna się dwójka z tyłu, z przodu znaczy się, i trójka, to jest taka lekka pizda. To jest ten okres taki oj, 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 ale czterdziestka, To jest życie. Ej, właśnie, ej, jak, jakie wy macie podejście na przykład do pogrzebu? <laughs> Ja wiem, że to jest głupie pytanie w ogóle, ja nie chcę, żebyście myśleli o śmierci, ale tak szczerze, ja na przykład nie chcę być wsadzona do trumny. Ja nie chcę, ja na przykład chcę być spalona, nie żywcem. Ja chcę być spalona i żeby moje prochy były rozsypane po, po morzu, po górach. Ja nie wiem, czy tylko ja mam takie podejście, że nie chciałabym, żeby moje ciało było zjadane przez robale i fuj, dla mnie to jest jakieś bezczyszczenie ciała. Bezczyszczenie <laughs> ciała to w kostnicy będzie. What the fuck? What the fuck? Mi się wydaje, że wy nawet nie myślicie o tym, ale dobra. Nie wiem, ja czasami tak mam, jakby wyglądał mój pogrzeb, jakby wyglądała moja śmierć, what the fuck. Powiem ci tak, dziadka kremowaliśmy, bo się do trumny nie mieścił. Przepraszam, że się uśmiecham. Nie wiem, dlaczego się uśmiecham. To jest bardzo ciężki temat dla mnie. Ja nie potrafię rozmawiać o śmierci. A na przykład uważacie, że to jest w porządku, jak, e, jak na pogrzebie już ktoś ma ten normalny pogrzeb, taki jak, jak normalny pogrzeb i uważacie na przykład, że otwieranie trumny jest normalne? Ja, prze, ja przepraszam, bo ja nigdy w życiu na pogrzebie nie byłam. Mi nikt z, tak z bliskich z rodziny nie zmarł, a Jezus Maria, jaki głupi temat, ale chciałam zapytać was, czy byliście kiedyś na otwieraniu trumny? Czy to nie jest strasznie traumatyczne przeżycie? Zobaczyć martwe ciało? Ja przepraszam, że ja się śmieję, to ze stresu. Nie wiem, dlaczego się śmieję, to jest stres. Najlepiej śmiać się z martwego dziadka z odcinki, miałem cię za autorytet i wszystko zniszczyłeś. Przestań mi tak mówić, bo ja nie panuję w ogóle nad mimiką twarzy. Ja nie wiem, co to są za tematy w ogóle, ja po prostu... Ja jestem ciekawa, bo ja nigdy nie byłam na pogrzebie i ciekawi mnie, czy ktoś z was widział otwieranie trumny. Po prostu moja mama kiedyś mówiła, że zmarła nam taka prababcia. <laughs> Jestem rozjebana, Boże, dobra, to kończę. Po prostu jak byłam mała i miałam takie dziewięć lat. O Boże, przepraszam. I mama mówi, że nie wzięła mnie na ten pogrzeb, bo właśnie było otwieranie trumny i powiedziała, że, że dla dziecka to by było zbyt traumatyczne i ja nie byłam na tym pogrzebie. No i nie wiem, i, i, a wiem, że na pogrzebach zawsze jest jakieś dziecko. Dlaczego jest otwieranie trumny, jak jest, są dzieci na pogrzebie? Czy to nie, czy to nie jest jakieś traumatyczne przeżycie dla dziecka, gdzie będzie mu się śnić to martwe ciało? To jest straszne. Czemu w ogóle ro- ludzie robią otwieranie trumny? Dla was to jest normalne? Boże, o co ja się oburzam? Nawet tego nie przeżyłam. Ja, ja się oburzam już. To na chuj są dzieci na pogrzebie. No też uważam, że nie powinny dzieci brać udziału w pogrzebach, bo one nawet nie rozumieją najczęściej dzieci. No nie wiem, do, do takiego ósmego, dziewiątego roku życia to jest takie, uważam, że nie, nie powinni być, ale no z jednej strony trochę trauma, ale z drugiej widzisz tę osobę po raz ostatni, więc warto dla pamięci, ale nie każdy chce podchodzić, więc to też zależy od ludzi. Ale czy nie uważacie, że to jest pojebane, że ostatnie spojrzenie na tę osobę będzie takie? A nie lepiej mieć jakieś inne, pozytywne wspomnienie z tą osobą ostatnie? Ja bym za chuj nie chciała, żeby ktoś miał ostatnie wspomnienie ze mną jako mnie martwą widzącą w trumnie. Powiedzcie, że nie tylko ja mam tak zjebane podejście.
Nie chciałabym, żeby ktoś miał takie wspomnienie. Otwieranie trumny jest w osobnym pomieszczeniu dla osób najbliższych, więc wątpię, że dzieci będą patrzeć. Byłam tylko na ceremonii jako dziecko chrzestnej mojej mamy i tylko ona poszła do tego pomieszczenia. No dobra, bo na przykład zadbała o to, żebyś właśnie ty nie musiała czegoś takiego oglądać, ale są rodzice, którzy biorą swoje dzieci na coś takiego. Się zastanawiam, czy to jest w porządku. Zmieńmy temat na mniej stresujący, czyli ruchanie. O, na przykład, czy ktoś z was współżyje aktywnie? <laughs> Mikunia współżyje w ogóle, Kamil współżyje, ale jaja, ty. Jesteśmy Twitch czatownikami, tutaj nikt nie rucha. A z kolegą się liczy. No pewnie, że tak. Każda czynność seksualna, nieważne z jaką płcią, się liczy. Nawet jak walicie konia, to możecie powiedzieć, że współżyjecie śmiało. Jakby to jest normalne. Z pogrzebu na r***ie może porozmawiamy o Minecrafcie. Bardzo bym chciała zmienić temat na Minecrafta, ale ja nie grałam nigdy w Minecrafta. Raz w życiu mnie przekonali, moja ekipa, i nie podoba mi się to, nie umiem w to grać, ale grałam w Fortnite Lego. To mi się podobało, a to jest podobne do Minecrafta, ale Minecraft samo jako tako mi nie siadł. Minecraft ci się nie podobał, bo chuja ci tłumaczyli. Nic mi nie tłumaczyli. Ja bym chciała, żeby ktoś kiedyś mnie zabrał na Minecrafta i uczył mnie od podstaw. Przecież to musi być super. Zawsze Minecraft wydawał mi się w ogóle super, a nikt mnie nie chciał nigdy nauczyć. Chciałabym, żeby ktoś mnie zabrał na Minecrafta i pouczył. I wiecie co, jak siedzieliśmy na Minecrafcie, to ja krowę albo konia próbowałam nakarmić przez pół godziny. Nikt mi kurwa nie pomógł. Wiecie, co oni robili? Oni już sobie budowali jakieś zamki. Oni już w transie byli. A ja w dupie byłam, bo nic nie potrafiłam robić. Mega gówno. Ej, a ktoś z was miał tak na przykład, że jak e, ktoś z was, kto grał w roleplay, jak miał jakąś spinę w roleplayu, to przeniósł ją O C? Ja zawsze tak robię. Ja zawsze tak robię. Ja jestem tym graczem takim spierdolem. <laughs> Co jak się wkurwi I C, to się wkurwi też O C. Wiecie co? Propos, jak już mówimy o tym roleplayu, wiecie, że ja na ka- przed każdą W L-ką musiałam iść kupę, bo tak się stresowałam rozmową z obcymi ludźmi, bo nie wiedziałam, jaka będzie, jaka tam będzie W L checkerzy i tak dalej. A najlepsze jest to, że propos, jak gadamy o siedem siedem, yy, że, bo tam mam właśnie bana, to na siedem siedem jak byłam na W L-kę, byłam kupę, a potem miałam scenkę do odegrania, słuchajcie, gdzie srałam! Czajcie to, ale po akcja! I odegrałam ją perfekcyjnie. Powiedzieli, tak mnie pochwalili wtedy, a ja naprawdę odgrywałam wtedy, że mi się kupę chce. I zajebiście było, zajebiście mi poszło. Odegrałaś to, co robiłaś godzinę wcześniej? No dokładnie. Słyszałaś, że mama świnka urodziła? Co? Nie rozumiem w ogóle pytania. Jaka świnka, jaka mama, jaka urodziła? O co chodzi? Świnka Pepa ma siostrę. O chuj tu chodzi? Ale to jest, to jest jakiś mem? Urodziła niedawno mama świnka? Że w bajce? Że wprowadzili siostrę? Co ty gadasz? O kur...
Co wy gadacie? Chuj mnie to obchodzi! Ja pierdolę, ty! Ja myślałam, że to jest jakiś mem! Że wy mówicie o jakiejś takiej, co jest teraz trendy, co jest teraz w modzie, a wy naprawdę mówicie o bajce. Oglądacie świnkę Peppę? Dlaczego wy oglądacie świnkę Peppę? Potem się dziwisz, że ludzie na ciebie mówią, że jesteś boomer. No ej, ale dobra, to stary, jakbyś miał streama i nagle pisze ci dziesięć osób, że mama świnki Peppy urodziła i świnka ma siostrę. Świnka ma siostrę. Mogą, starsi ludzie mogą oglądać świnkę Peppę, ale no po prostu zdziwiłam się. To tyle, no po prostu mnie zaskoczyliście. Niesamowite. Przepraszam. Masz fiutka? Jeju słodkie, dziękuję. Ja bym chciała się nauczyć Minecrafta, widzowie. Także nie zdziwcie się, jak zrobimy sobie kiedyś na przykład dwunastogodzinnego streama z Minecrafta. Bo ja jak się wciągnę w grę, to jest koniec. To ja mogę napier... cały czas. Ale to będzie nie wypał, że Minecraft ze mną. Może tak być, bo ja się, ja jestem oporny. <laughs> No, ja jestem oporny w nauce takich gierek. Mam mega, mówię, mam mega vibe na Minecrafta, w którego nie umiem grać i nigdy nie grałam, ale mam ochotę coś takiego po prostu z budowaniem, z, z takim, takim, że godzinami posiedzisz nad czymś i dopiero zobaczysz efekty. Na takie coś mam ochotę w chuj.